Czy jeżdżę bezpiecznie?
Oczywiście, że jeżdżę bezpiecznie.
Nie przekraczam prędkości.
Czasem zbyt duża brawura <laughs> i fantazja.
A szczególnie młodzi kierowcy.
Znaczy, no wiadomo, że jeżeli...
Totalny jakiś chaos.
Oni największe zagrożenie stwarzają na drodze.
A co ty masz do powiedzenia na temat bezpieczeństwa? Według badań jedzenie i picie w czasie jazdy jest bardziej niebezpieczne niż korzystanie z telefonów komórkowych. Dlatego kiedy poczujesz głód, zrób przerwę w podróży. Pamiętaj, że w czasie upałów wytrzymałość kierowcy jest ograniczona. Koncentrację obniża też wiele leków. Jeżeli bierzesz środki przeciwbólowe, nasenne czy antyalergiczne, sprawdź, czy nie wpływają na sprawność kierowania. Jeżeli po zażyciu niedozwolonego leku spowodujesz wypadek, odpowiadasz tak samo jak kierowca będący pod wpływem alkoholu. Narodowy Eksperyment Bezpieczeństwa. Weekend bez ofiar. 6-8 sierpnia 2010. www.weekendbezofiar.pl.